Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Co tam słychać ciekawego? Naszym co dwutygodniowym magazynie, w którym mówimy o nowościach płytowych. Dzisiaj jest odcinek podróżniczy, nawiązujemy do ostatniego odcinka podcastu o cruisingu. Jest ze mną Bażant.
Hello?
I my nie jedziemy dla przyjemności, tylko jedziemy, znaczy tak, no zawsze to jest przyjemność, ale jedziemy po prostu z miejsca na miejsce tym razem.
No halo. <laughs>
Ja dziś powiem o dwóch płytach, które bardzo mi się spodobały. Pierwsza płyta to album zespołu Wives. Jest to nowojorski zespół i właściwie nie musieliby mówić, skąd są, bo wszystkie te piosenki, które się na albumie znalazły, bardzo mocno nawiązują do nowojorskich zespołów, czy to z lat 60., czy 70., czy też no 80. może mniej, ale 90. na pewno. Płyta nosi tytuł So Removed i jest to bardzo dobry tytuł dla tej płyty, bo ona jest właśnie taka removed z naszych czasów i z tego, co się dzieje obecnie. Znajdziemy tam nawiązania tak do Velvet Underground, do Jima Carrolla na przykład, bo w ogóle wokalista jakimś dziwnym trafem ma głos, który przywodzi na myśl zarówno Jima Carrolla, jak i Kim Gordon. To jest wielki dar. No i nie jest to może coś super odkrywczego, ale bardzo dobrze się przy tym bawiłem i mam wrażenie, że panowie z Wives też się dobrze bawili, nagrywając tę płytę. Gitarzystą zespołu Wives jest pan Andrew Bailey, który grał do tej pory w zespole, do którego trochę nie miałem szczęścia, czyli w zespole Dive przez 2 I i V. Druga płyta, którą serdecznie wam dzisiaj polecam, to nowy album zespołu Big Thief, którego jestem fanem. Jeśli ktoś by mnie zapytał, jak brzmi dobra muzyka, na przykład przylecieli jacyś kosmici i zapytaliby mnie, co ja im polecam, to ja bym powiedział, że dobra muzyka dzisiaj to jest zespół Big Thief. Płyta nosi tytuł Two Hands. Jest na niej zestaw wspaniałych, poruszających piosenek, jak to zwykle bywa. Świetnie zaśpiewanych, świetnie zagranych. W ogóle produkcja jest dużo bardziej surowa niż na poprzedniej płycie U.F.O, co moim zdaniem tylko się przyczynia do jej sukcesu artystycznego. To na tyle z mojej strony.
Ja jeszcze mogę dodać?
Proszę bardzo.
Ja chciałem dodać tylko, że Noże wyszły i to jest świetny polski zespół. Debiutancka płyta Gniew. Miała premierę w zeszły piątek. Cały czas na replayu, teraz właśnie leci w samochodzie.
Ponieważ jadę samochodem z bażantem, nie jestem w stanie zaprotestować przeciwko temu, co mówi, ponieważ <laughs> gdyby powiedział coś nie tak, to mógłbym po prostu zostać wyproszony z tego samochodu, a no jest koniec miesiąca, na pociąg to już nie chcę wydawać pieniędzy, także w ogóle gdzie tu pociąg? Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Za Krakowem.
Za Krakowem. Serdecznie pozdrawiamy i życzymy wszystkiego dobrego.
Miłego grobingu.
<laughs> Miłego grobingu, tak. Cześć.
Cześć.